Witam Was ponownie. Witam Was ponownie Zagrajmy w Fahrenheit. Z tej strony Mieśnia Jo. To jeszcze jest końcówka gry. Praktycznie można powiedzieć, że finiszujemy. Eee, tak. Nie będę się roz, rozgadywał. Zwykle Zaczynajmy. Chyba kolejna wizja. Tak jest. To jest to dziecko, którego wszyscy szukają. Tą drogą. No to z dziećmi jest przereklamowany, mówię Wam. O, sierota. Co jest za niespodzianka? Nie jest też u siebie w mieszkaniu, coś mi się wydaje. Hmm.

And storms have shut down every airport in the country. Scientists are still unable to fully explain the reason behind the cold wave, which has now gripped the entire planet. Temperatures continue to fall everywhere in the world. As authorities ponder, well, our job is done. Now it's up to the army to do what they can to help the population. Carla, you should get some sleep. You haven't closed your eyes in two days. Hmm. I have to get warm to do that. I'm solid ice from head to toe. Yeah. Hey, look, can I get real with you here for a sec, Carla? I think now, now or never. I get the feeling you're hiding something from me on this cane, Carla. Am I right? Kiedy. E, się. Yeah, you're right. I found him. But I think he's innocent. I didn't say anything because I didn't want to get you involved, Tyler. You mad at me? No, of course not. Plus with everything that's going on now, I guess it doesn't really matter. Anyway, as long as you do what you think is right, you can't go too wrong. Sam, what are you doing here, babe? There's a train leaving in one hour for Florida. It'll probably be the last one for a long time. I'll be on it, Tyler. With or without you. If you really love me, quit the police and come with me. When this cold stops, we'll get on with our lives. Our new normal lives. It's time to make a choice, Tom. Oh, I love you too damn much, Sam. I wouldn't let you go for anything you the do. I was so afraid of losing you. I'll be with you in a minute. Carla, I. As long as you do what you think is right. You can't go too wrong. Good luck in Florida, Tyler. Okay. Here we are. Are you sure you know what you're doing? Oracle seems to have You'll be here to find her any minute now. I've got go go to get to her before go. he does. Wait for me here. Dobra, zaraz to było 10 auta Jesteśmy przed sierocińcem, gdzie ukrywa się to całe dziecko. Tak, ta dziewczynka. Więc idziemy po nią. Sir? You can't go in there. <laughs> Nikt nie zwraca uwagi na zakonnicę. Coóż za nawaściszyka. Eee, to były te dzień pamiętam. You can't go it. No weśćciewczynkę. I've seen you in my dreams. You have to come with me. We have to leave here right now tu tuważy, ona się nie Niezłe trochę tu podają. Niezłe trochę tu podają. A tak, nie wiem czy mnie słychać, mam problem z mikrofonem. A nie chcę krzyczeć. Obecni so, pazury.

Leaving you here, you mustn't move. Understand? I'll be back soon to get you. I hope awesome. so. Unless something will happen Dobrze Lukasie Pokaż na co cię stać To musiało boleć Ja nie wiem co oni widzą w walkach w powietrzu To jest nieefektowne w ogóle Oni nieefektywne No. Hm, Zjazd Nie to Dalej prorok, e, Lukas, sorry, nie temu kiwicy, to jest został Dostał? Tak. Epickie odbijanie cegłówek. To śmieszne było Coś eee, tak dziwisz, chłopie. To jest istny matryc, mój jeden <noise> Jakie to jest dziwne. No ale i tak wygląda dobrze. Lepiej niż animacje w niektórych dragach, więc nowych dragów.